No witajcie, z tej strony Oliwix, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Minecraft, no w sumie żadna nowość. I pewnie zastanawiacie się, gdzie ja się znajduję. Widzowie, znajduję się na nowych Oliwixowicach. Tu powstaną nowe Oliwixowice i w tym filmie będziemy się po prostu rozwijać. Jeżeli chcecie więcej filmów z Minecrafta, no to oczywiście zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz i łapeczkę do góry. Wtedy będę wiedział, że chcecie więcej filmów z Minecrafta. No a my w tym filmie będziemy się rozwijać. Może w następnym filmie pójdziemy do kopalni, pod jaksy. A my dzisiaj będziemy się po prostu rozwijać. No więc zaczynamy. I widzowie, z góry przepraszam, jakbym miał taki dziwny głos. No bo jestem jeszcze troszeczkę chory. No, troszeczkę. No więc no, z góry przepraszam. A więc dobra. Nieważne, zaczynamy. Drewienko. Pyk, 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 pyk. Ojejku, dobra. Czy dzisiaj pójdziemy sobie po żelazo? Dzisiaj pójdziemy po żelazo, żeby no. Znaczy, co ja gadam? Pójdziemy po prostu po żelazo dzisiaj. Dzisiaj po żelazo pójdziemy, a w jutrzejszym filmie po ten. Kurde. Po diaksy. O. Dobra. Dawać mi kamienia. Kamienia. Ojejku, żelazo. Znalazłem żelazo już. Zaraz sobie je wykopiemy. Dobra. No, co ja robię? A, widzowie, jeżeli trochę słabszy był w Minecrafta, no to przepraszam, bo ten. Bo dawno grałem, sami widzicie po filmach, że ten, o kolejne. Sami widzicie po filmach, że po prostu Stumble Guys nagrywałem. Ze Stumble Guys filmów nagrywałem. Dobra, piecyk zrobimy. Pyk. A dobra. Pyk. A widzowie, i gram na nowej wersji 1.19.3, więc no. Tylko tak miałem powiedzieć. I tu są nowe bloki chyba jakieś. No. A widzowie, tego żelaza nie przypalam. Dobra, przypala się. Jeszcze trochę... O, siekierkę sobie zrobię. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. No gdzie to wyjście jest tu? O, dobra. Siekierka.
Pyk. Nie przepaliło się? O, dwa się przepaliło. Już. Dobra, ja sobie tutaj pozbieram drewienka. Mamy już żelazko. Okej. Dobra. Dużo drewna potrzeba. Zaraz pójdziemy sobie po ryby, bo tu jest ocean. I no. Okej. Dobra. Pyk. To i to. Dobra, mamy stack już. Ojejku, ale tu jest duży ten ocean. A tu będą ryby w ogóle? Nie wiem. Dobra. Drewienko. Teraz idziemy do tego cave'a tam. Dobra, o tutaj, o. Trzeba uważać, żeby nie zginąć, bo kurde będzie lipa, jak zginiemy. Dobra. Ojejku, ale tu ciemno. Węgiel by się przydał. Okej. Dobra, pyk, pyk. Pyk. O! Nie, to nie żelazo. O, węgiel mamy, dobra. Pyk. Od razu zrobię parę nawet, tylko pochodni. A widzę, w następnym odcinku będę miał chyba Optifine'a, możliwe. No bo, znaczy, muszę zobaczyć, czy w ogóle jest jeszcze do pobrania na 1.19.3. Ale dobra. Bo słabo się gra bez Optifine'a. Okej. Dobra. Pyk. Już mamy tutaj to. Ej, jeszcze patyczki. No, opłacało się tyle tego zbierać. Ojejku, 47 pochodni. No chyba starczy. Co to jest w ogóle? Nie wiem, widzowie, ja dawno byłem w Minecrafcie. Dobra, już słyszę pajączka. Żelazo? Żelazo. Jejku. Dobra, idę zabudować tą wodę, bo mnie to wkurza. Pyk. Gdzie to się ciągnie? To, aha, tutaj. Nie, no dobra, walić to. Nie chcę marnować tych drewna. Nie chcę marnować. To jakiś dziwny ten cave. Dobra, walić to! Mam dużo żelaza. Znaczy, no nie mam dużo, ale dobra. Idziemy. O, w kolejny węgiel. Pyk.
Okej. Dobra. Wow, ale duża, duża ruda. Dobra, starczy. Okej. Pyk, o, lawa. Zaraz sobie w nią wpadnę pewnie. Nie no, jak to przejść? Dobra. Tu. Tu. Tu i tu. Dobra. Co to jest za ruda? Aha. No dobra. Spoko. Nie no, ten cave jest jakiś dziwny. Co tam jest? Dobra. Pyk, pyk. O, zombie villager. Dobra. Pyk. Pyk. O kurde, no. Dobra. No, super cave. Nic oczywiście nie ma tutaj. Dajcie mi jedno żelazo. O, się przestraszyłem nietoperza. Dobra, no i tu zaraz będzie ślepi zaułek. Dobra. Pyk. Tu byłem? Czy mnie tu nie było? No nie. Nie było mnie tu. O! Super. Świetnie. Dobra, widzowie. O, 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 o! Coś jest. No, ciekawe. O, super cave. No dajcie mi żelazo. Dobra. No, fajnie. Super cave. Dobra, widzowie, wychodzimy. Wychodzimy. Pyk. Nie, tu. Dobra, pyk, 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 pyk. Wychodzimy. Dobra.
Widzowie, dzisiaj taki luźny film, no bo wiecie, chorobę mam i w ogóle. Ale za niedługo powrócimy do takich filmów. Dobra. Wykopujemy się na dół, a przecież filmy muszą być. Dobra, o, już jesteśmy. Pyk, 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 pyk. O. O, dzień dobry. O nie, jest noc. Super. Świetnie. Zarąbiście. Bardzo mało mobów. Dobra. Nara, nara. Nara. Jejku, ja nie mogę biegać już. O chłopie! Co tam jest? Dobra, widzowie, idziemy tam jutro. Znaczy w kolejnym filmie. Idziemy tam. Ja walę. Co tam jest? I nagle dy, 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 ktoś mnie spycha z tyłu. Co to jest za cave? Kanion. Kurde. Dobra. O jejku, ale jakbym spadł, to bym nie wiem, co zrobił. Dobra. Ty ryby, dobra, idę na ryby tam będą ryby na stówę. Nie mogę biegać, no jak ja jestem wolny. Jak żółw. Są ryby? Proszę. No i nie ma ryb. Świetnie. Dobra, są ryby. Essa. Essa, będę żył. Spokojnie. Nara, szkielet. Wywalaj. Dobra, będę żył. Tu są ryby. Wioska! Wioska, dobra. Tam będą Oliwixowice, widzowie. Tylko zaraz tam się udamy. Tylko kurde. Dobra. Daj mi tą rybę. Dziękuję bardzo. Pyk. Jedz. Surową, ale rąbać to. Walić to. Jeszcze jedna, że... O, mogę biegać! Dziękuję. Bogu Minecrafta, dziękuję. Dobra, pyk. Milion ryb potrzebuję. Znaczy i tak zaraz pójdziemy do wioski, bo po siano to będę miał chlebka. Uuu. Dobra. <clears throat> Lecimy do tych, do rybek.
Dobra, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. A widzowie, szczęśliwego nowego roku. Wiem, że ten trochę opóźnione, ale szczęśliwego nowego roku. Dobra. Pyk. Dobra, zombie, weź się tam. Gdzie ten zombie? Dobra, ja tam idę z rybkami moimi. No wiem, że to wygląda... Teraz ja wyglądam jak totalny noob, który je surowe jedzenie. Ale nieważne. Krówki, owieczki zaraz będą, sianko zaraz wezmę, tylko idę się przespać. Jejku, dobra. Nie no, nie wiem, czy tu będą Oliwixowice. Nowe. Dobra, wywalaj, mordo. Ja idę spać. Dziękuję. Śpimy. Dobra. Pyk, mamy dzionek. Pyk, golem, żelazo będzie. Dobra. Pyk, bierzemy hajbale. Sianko. Pyk, no spal się zombie. Pyk. No spal się. O, nara. Dobra. Pyk. Sianko. Ale z jakieś 5... Co to było? Dobra, nieważne. Jakieś 5 hajbali sobie zostawię. Na ten. Na klacza. Znaczy no... No żeby wiecie, widzowie, bo jak... Patrz, na takie coś. To wtedy macie mniej obrażeń. Na przykład w Netherze ten. 3. Dobra. 5 sobie zostawię. Wiecie. Bo trzeba myśleć. 5 trzeba zostawić. Dobra, pyk. Dobra. Okej. Dobra, idziemy do craftingu. A nie, ja w sumie mam chyba crafting. Mam. Dobra, i chlebek będziemy jeść. Nareszcie jakieś dobre jedzenie. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, nie mam już chlebka? Nie mam. O, nareszcie. Mamy jedzonko. Pyk, pyk. Zaraz pójdziemy. O, siema krówko. Dzięki za jedzenie. Oj, panu podziękujemy. A ja bym zginął, to i tak tu mam respawna, więc git.
Dobra. Jest tu jakaś krówka jeszcze może? O, łóżko się przyda. A nie, nie, to zostawię, bo tu mam respa. Dobra. Uuu. Rybki, ale rybek już nie potrzebujemy. Dobra, kowal? To jest kowal? Ta, to jest kowal. Dobra. Co będzie u kowala? Opening. Uuu. Dobra, nie musimy zabijać. Nie musimy zabijać tego golema. Nie musimy. Dobra. O, piece. Dziękuję. Dzięki za piece. Okej, o, to się też może przydać. Weźmiemy łóżka, tak jak mówiłem. Bo łóżka... O, jest chlebek! Jeszcze. Dobra, to emeraldy. No, ziemniaki można upiec. O, łóżeczko. Żółte. Na zabicie smoka też można, ale tam nie wiem, czy się opłaca łóżkami zabijać smoka. A to wiecie, to ja tu nie robię. O, co sprzedajesz, mordo? Ja nie mogę, naprawdę takie coś sprzedajesz. Hopę, nieopłacalny biznes masz. <laughs> Dobra, dzięki, kradnę ci, nara. Dobra. O, to jest ładny domek. Na razie tutaj może się udomowimy. Nie, tam jest ładny domek. Ja zawsze, widzowie, jak miałem właśnie takie te, to tu się zawsze udomowiałem. Tak. No, tutaj. Ej, jaka w ogóle rozwinięta wioska tu jest. Patrzcie, konik! Krówki. Dobra, tu coś jest. O, to się przyda, na pewno. Dzięki. Pyk. Nie, widzowie, my tu się udomowiamy. Tutaj się udomowię. O, to jest fajny domeczek. Tu się da wypaść? Da się wypaść. Co wy robicie? To naprawę sprzedajesz? Co jest grane? Chłop sprzedaje naprawę za 14 tego. Emeraldów i książkę. I ileś tam książek. A ty co? Tam panie. Dobra. Tu już byłem, a ty co sprzedajesz? Ej ty, w miarę się opyla. 32 patyki. A, dobra, nieważne. O, dzwon! Zabieramy dzwony. Dzwon najważniejszy. Nie no, golema chyba na razie zostawimy, mordo. Siema. Pyk, pyk, pyk. Patrzcie na to. <laughs> Dobra, czekaj, idę do domu. Tu jest, dobra. Cyk, pyk, pyk, pyk. Skrzynki jakieś będę musiał zrobić, bo mam taki syf w EQ. Dobra, najpierw to, tutaj. Tutaj, to takie chwilowe będzie udomowienie się. O! Nie no, oczywiście, że robimy kilofik. I robimy ten, tarczę. Bo tarcza tak oddaje i jeszcze na siekierkę nas stać. Dobra. To co robić? Siekierkę czy wiadro? No ciekawe. Siekierka czy wiadro? Dobra, siekierka. Walić to. Siekierką się mogę obronić. Znaczy, no, a wiadrem się nie obronię. Znaczy, no mogę zrobić ten niby. Ja mogę zrobić tego. Mogę zrobić... Jak to się nazywa? No kurde, wiadro mogę zrobić. Mogę zrobić watera. Dobra, pyk. Dobra, dwa dodam, bo nie wiadomo. Mogę zrobić watera, ale no. Dobra. O, dzięki, dzięki. I dzięki. Dobra. Pyk, pyk. Znaczy, nie no, pieca można zostawić. Cyk. No i dobra, tu na razie taki ten fajny udomowionko. Cyk, dwie O, mam. Dobra, pyk, pyk. Tutaj na razie te rzeczy sobie włożymy. Te słabsze tutaj. No to też. To też. To, to, to. I jedzonko. No na razie... A, tarcza jeszcze, dobra. To. No widzowie, patrzcie, jak wyglądamy po pierwszym odcinku. Ej, co jest? O, dobra. Patrzcie, jak wyglądamy po pierwszym odcinku. Jek, no. Fajnie. Ja cieszę się w sumie z tego. Ale taką rozwiniętą wioskę mamy. Pa, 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 pa. Pa. Ale dobra. Siema mordo. <laughs> Patrzcie, jaki ma nos. Siema. Ej, może ej, ty, mam... Dobra, oswajamy konika, mam jabłka też. Ty, bez kitu. Bez kitu. Tylko nie wszystkie. Dwa sobie zrobię koksy. Znaczy, jakie koksy? Co ty gadasz? Refy. Oswoimy. I siadamy. Jest! Mamy! Mamy! Teraz siodło. Proszę, żeby tu gdzieś siodło było. No nie wiem.
Czy tu gdzieś będzie siodło? Proszę, a tam sprawdzaliśmy, nic nie ma. Siodło, proszę! Daj mi siodło, mordo. Jak ktoś będzie sprzedawał, to ten. To ten. To ten. Co ja w ogóle gadam? To ten, to ten. No to wiecie, kupuję... Co ja gadam? Dobra, jak ktoś będzie sprzedawał, no to kupię. Proszę, żeby coś tutaj było. Nie, nie mam siodła. Ajajajajajajaj. Ale przynajmniej... O! Ale przynajmniej zbroję ma typek. Tutaj ma. A jak zdać skrzynkę na tego? Jak skrzynkę dać? Czekajcie. Czekajcie, jak dać skrzynkę? Biorę skrzynkę, no bo wiem, że się da. A nie, to chyba na osła tylko. Na osiołka. A ile to potrzeba? 8? To 8 chyba. No, 8. Dobra. Czekajcie, jak to zrobić? Pyk. Tu gdzieś. Tu. Czekajcie. Nie, no nie da się. A to nie wiem. Widzowie, dziwne, dziwne. Może gdzieś... O, owieczki! Ale to w sumie... Nie, ja mam wełnę? Czekajcie. 1. Pyk, 2. Pyk, 3. Dobra, zabijamy. I tak nie mam żelaza na nożyce. Znaczy, no mam z golema, ale walić to. Tam. Patrzcie, jak tu ładnie wygląda ta wioska. Teraz. Czemu te... Aha. No ale ja jestem mądry, że nie zamknąłem. Dobra. Jedno można zabić przecież, nic się nie stanie. Dobra. No czemu to takie jest? Dobra, widzowie, idziemy się chyba przespać. Albo dobra, zobaczę jeszcze do kowala. No ale żem zrobił z place'a super. Dobra, Jejku, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? No brawo, Oliwix. Naprawdę. Brawo, Oliwix, żeś się popisał teraz, no naprawdę.
Milion IQ. Siema, mordo. I nara, mordo, jednocześnie. Nie, dobra, i idę ten. Idę się przespać, bo zaraz apokalipsa zombie będzie. No nie wiem, jak to się mówi. O, siema, mordeczko. Dzień dobry. Zrzucę villagera z łóżka. Nie no, dobra, nie będę. Nie, dobra, mordeczko, śpij sobie, ja idę do swojego domu. Te! A myślałem, że to jest zombie villager i chciałem zabijać. Gdybym zabił, to bym ja... Gdzie ten dom? Ty. Gdzie ten dom? Tu, jejku, jak ja ślepy jestem normalnie. Pyk, zamykam drzwi na noc, żeby nikt się nie włamał. Pyk. Śpimy. Ło, dobra. Pyk. Zjemy sobie chlebek na śniadanie. A, od razu sobie tutaj dodam to sobie dodam. To i to. Pyk. Pyk. I pyk. Tu się przepali i wrzucę to. Pyk. Dobra, dwa, tu się przepaliło to. Tu dwa. Pyk i tu jedno. Dobra, i kolejne żarcie. Dobra, to sobie mogę włożyć tu. A to jedzonko, no to też tu włożę. Dobra. O, jeszcze to. Pyk, tu jeszcze. Tu jeszcze nic. Już nic. Dobra. A tu w sumie też będę jadł chlebek na razie. Wow, dobra, no widzowie, no chyba ten film już będziemy kończyć. No bo wszystko już chyba zrobiliśmy. Konika oswoiliśmy. No więc chyba już będziemy kończyć ten film. Tylko jeszcze w sumie siodło mogę tego poszukać, ale to nie wiem, czy znajdę. Raczej nie. Widzowie, napiszcie w komentarzach, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, siodło. I też napiszcie, jak zdobyć siodło. Znaczy chyba w tej... Bo skraftować coś się nie da. To wiem. Ojejku. Nie! Dobra, naprawiam to. Gdzieś to mam. Naprawiam to.
Dobra, starczy chyba. Dobra, starczy, idealnie. Dobra, już nawet trochę zostało. Czekajcie. Tu. No tu, tu. I resztę. Tu. Pyk. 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 O. No i git. Dobra. No co, coś tutaj mamy? Dobra, nie idę. Widzowie, my już chyba będziemy kończyć ten film. W kolejnym filmie, no, zdradzę wam, że pójdziemy do kopalni. I ten. O, a ja nie mogę jeszcze jeździć niestety. No pójdziemy do kopalni pod jaksy. I no. I tyle. No więc dobra, widzowie. Widzimy się ten. Kiedy ja to będę wstawił? Widzimy się w środę. Widzimy się w środę o 18:00. Nara, elo!